A rysuj coś!
To teraz lecimy sobie robić trening.
Dobrze.
Chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj robimy klatę, barki, triceps. Dzięki za wszystkie łapki, zostawiajcie jakieś łapki, suby. Który ma łapy.
Mierzenie łapy, pamiętaj.
Ta, teraz zapomnieliśmy, nie mamy po prostu miarki.
Musimy miarkę od kogoś wziąć albo pożyczyć.
Ktoś nam musi zasponsorować po prostu miarkę, jeden z was.
Żeby zmierzyć łapę, bo tam jakiś sigmowy widz napisał.
To macie komentarz. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że ktoś napisze dobry pomysł na odcinek i będzie miał najwięcej łapek pod tym filmem, to my nagramy taki film. Fajne też mamy pomysły, ale też żebyście wy mieli jakiś głos tutaj. Tego.
A jedziemy jeszcze, widzowie, po więcej masek, bo musimy ogarnąć jeszcze dwie dla nas.
Dobra, okej. Tak, bo nas jest czterech, mamy tylko dwie.
Idziemy sobie po maseczki, tak.
Także widzimy się zaraz.
Sia.
Dobra, na razie.
Bierzemy sobie jakieś fajne maseczki.
Ej, minus dwadzieścia pięć procent jest pokazane przy zakupie dwóch sztuk, patrz.
Ale to nie, to się nie wlicza chyba, się wlicza.
No nie wiem, no powinno być. Same.
E!
Ja też biorę Batmana, ale też biorę Batmana.
A nie ma Batmana już. Ja chyba wybieram tą maskę i chłopakom oddaję jedynie.
Black Phone. Black Phone and Black Monster.
Dobra, to jest mega mocne.
Dobra, dobra.
Bierzemy to.
Otwieramy potwora i idziemy na siłownię.
Zaprezentujcie się wszyscy w maskach. Wiesz, o co chodzi.
Załóż to!
Jestem Batmanem. Ja już się wczułem w tą rolę. Ja już się wczułem w tą rolę, jestem Batmanem.
Tutaj prezentacja zawodnika numer dwa. Prezentacja zawodnika numer trzy.
Tutaj mamy dwa czarne potwory.
Nie no dobrze to wygląda.
Zdrówko, Barty, za dobry trening.
Dobra.
I lecimy już na trening. My już jesteśmy rozgrzani. Teraz zaczniemy sobie od hantli, bo ławki są zajęte. Dobra, lecimy hantle. Jak się powodzi z YouTube'a, patrz. Jak się powodzi, jaki karpie.
A, pa, a zdejmij go na chwilę. Co tu pisze?
<laughs> Made in China. <laughs> To za te cztery tysiące wyświetleń spod filmu jedzeniowego.
Góra. Ej, dobra, elegancko. A nie pogiąłem. Dawaj. Asekuracja czterdzieści kilo.
Co, bandziory? Pochowaliście się już?
Plus tych masek jest taki, że nie musicie naszych twarzy oglądać. To jest taki... <laughs>
<laughs> Co ty gadasz?
O Jezu, no nie idzie do góry.
No ile to było?
No, no siedem i pół. siedem i pół, nie pal już tych petów, bo...
A kurde, przez, te, przez tą maskę chyba.
Dobra, my teraz zaraz lecimy sobie rozpiętki robić. Chciałem tylko powiedzieć, że my nie umiemy martwych ciągów, wiesz o tym. Jesteś tego świadom.
No, to dawaj kaskadora, pytamy, bo i odcinek.
Kaska? Ja mam lepszy pomysł. Jak jakaś dziewczyna jest z Tychów, chciałaby nas nauczyć martwego ciągu. Nie musi być koniecznie, wiecie, no na filmie. Może być poza filmem, ale fajnie, żebyśmy się nauczyli tych martwych ciągów, bo to jakoś dobrze chyba robi, a jak ja mam sobie psuć kręgosłup, to, to nie fajnie robić martwe ciągi.
Co ty gadasz?
Przydałby się jakiś trening nóg, bo ostatni film z treningu nóg, jaki robiliśmy, to nie robiliśmy. Bo ja nagrywałem sam trening nóg. No, to był pierwszy film, nie?
Naprawdę?
No tak, więc...
<laughs> To było słychać?
<laughs> To było słychać?
Chyba tak.
Chyba... <laughs> To dawaj następny film, jaki teraz będzie następny film, to robimy film z komentarzy, który ma najwięcej lajków, a i następny film to będą nogi.
Ale...
Dobra, lecimy motylka już, siema.
Więc lecimy. <laughs> Spokojnie.
Ej, dobra, widzowie, pięćset łapek pod tym filmem, komentarz i każdy, kto napisze komentarz i pięćset łapek niech będzie, to ten zegarek leci do was na giveawaya, na losowanie, serio.
Zegarek za cztery dychy.
Wybiorę kogoś z komentujących, wybierzemy. Znaczy nie wybierzemy, będzie po prostu koło fortuny. Dobra, lecimy dalej z serią.
<laughs> Czekaj. Ej, dobra, powtórz to, co mówiłeś. <laughs> Dawaj, szmatę, dawaj.
Ej, dobra. A w ogóle miałem wbijane w triceps znowu tego. To odczulanie, to odczulanie po pierwsze nie działa, po drugie jest do niczego, ale plus tego odczulania jest taki, że mi tak...
No, a po, a po trzecie jest do niczego.
<laughs> A nie, po drugie, po drugie?
No po drugie, a po trzecie też jest do niczego.
Po drugie. A po, nie, po trzecie jest do tego, że mi puchnie triceps zawsze. Zawsze w czwartki mam taki wielki triceps, jakiego głowa.
A ile jeszcze tych odczulań ci zostało?
Yy, za dwa tygodnie nie mam, bo pani yy, lekarz nie ma, ale za tydzień mam i znowu u mnie nie będzie na W F.
Dobra, to ja dorzucam od siebie jak coś. Podwajam próg i jak będzie te pięćset łapeczek, to rzucam losową kreatynkę, jaką sobie ktoś wybierze, co nie?
Dorzuć ciężar, okej? Żeby było bez cenzury.
Ty wyglądasz jak mucha, stary.
Jak to?
Napiszcie, czy on wygląda jak mucha.
Nagrywaj go.
A i napiszcie mucha, jeśli myślicie, że on wygląda jak mucha.
Pan Mucha, spokojnie.
Pan Mucha wyciska więcej niż ty.
Pokaż jej. Pokaż jej.
O, sorry. Pokaż im, pokaż im.
Walka, walka, walka.
Dobrze, dobrze, tak ma być, piona.
Ale mnie cycy bolą.
Pokaż to.
Teraz mucha wjeżdża jeszcze.
Pan Mucha ma zero wstydu.
Hop. Parlapa! Parlapa! Dwa! Ta! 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 Ale bolący się. Rosną skrzydła.
Bola?
<laughs>
Ej, ej, mam skurcz w plecach. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, bierz tą motorolkę.
Dobra, robimy seryjkę czterdzieści pięć, no i co, jedziemy z nią.
Lecimy z tą seryjką teraz, cztery pięć. Ale z tą maską tak trudno się wyciska. Przynajmniej zakrywa mi zakola. Co jest grane, ty? Odpocznij sobie tak. Poproś teraz szczeknij.
Proszę, nie szczekam.
Szczekaj. Powinniśmy zacząć jakby od yy, płaskiej, tylko że wtedy była zajęta, nie?
No tak.
Nie chciało nam się czekać. Powinniśmy zacząć od płaskiej, bo teraz takie słabe wyniki są. czterdzieści pięć lata na ile? Na siedem. Na siedem i później on musi szczekać, żebym mu to wziął.
No ile było?
Fatalna ta ławka jest dzisiaj.
No ile?
Na pięć. Nie odzywa się nawet. Dobra, zobaczymy. A dobra, nie wiem.
Jedziemy, widzowie, sobie z bareczkami, teraz tył barków zrobimy sobie iś, iś.
A i fajnie się to jest tego, patrz jakie fajne. Bo ostatnio było rozwalone.
No. Sigma, pokaż to.
<laughs> Może niewiele z was wie, ale ja miałem połamaną rękę tutaj. Może kiedyś opowiem, co się stanęło, ale boli mnie to teraz jak robię, szczerze mówiąc, to ćwiczenie.
Czemu boli?
No bo miałem złamane. Miałem pręty.
Aha. No, wznosy, nie? Robimy sportowe wznosiki.
O. Jestem postrachem wszystkich hantli, wszystkich sztang, wszystkich talerzy na tej siłowni.
Ten chyba... Ten chyba... <laughs> A podnieś, a weź chociaż oderwij od ziemi tę tą pięćdziesiątkę.
Gdzie?
Tutaj.
E, powiem tak.
A to są fejkowe ciężary tak naprawdę.
No to jest takie, przecież to jest styropianu, nie widzisz?
Zawidzę jeszcze jedną.
Zawidza!
Dobra, spokojnie. Góra. <laughs> Góra.
Robimy ostatnie ćwiczenie na triceps. Zrobimy ostatnie, bo mu się śpieszy, mi się nie śpieszy, więc jeszcze, jeszcze później trzeba zrobić napinkę i miniaturkę.
I lecimy na pinkę. No.
No, dziękujemy.
Ja ze dwadzieścia jeden zrobię. Jeszcze nie mam siły, bo robimy tyle ćwiczeń na raz, ty, że jest ciężko.
Dobra, uspokój się, tak? To o to chodzi, że siłę masz wyczerpać na siłowni, tak? Bo po to jest siłownia, siłownia jest po to, żeby się zmęczyć, żeby coś osiągnąć w życiu, żeby mieć wielkie mięśnie, piękną dziewczynę, chociaż raczej nam to nie grozi.
Dobrze. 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 Dobrze, spokojnie. Przepraszam. Nie masz. Nie grozi nam to, bo i tak jesteś gejem, wiesz o tym.
<laughs>
Dobra, róbcie te same pozy po kolei.
Jest to.
Tylko tak, no tego akurat nie zrobicie na raz. Dobra, triceps przodem, znaczy bokiem. No, jeżeli możesz sobie zrobić tak, że złapać się za nadgarstek.
Mi wybuchnie ten triceps. Przecież widać, że masz...
O to w tym chodzi. Dobra, biceps teraz zróbcie bokiem. Okej. Weźcie tak z przodu po prostu, stańcie i tak. Dobrze jest.
Dziękujemy za oglądanie, to był taki szybki materiał. Eee, no szybki materiał, no nam to szybko zleciało, wam może trochę, mam wam może trochę troszeczkę dłużej to potrwa obejrzenie tego materiału.
Jaki szybki.
Jednak dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w następnym.
Jedna, jednakże.
Chciałbym wspomnieć, dochodząc do mojej konkluzji, że e, super, wbijajcie suby, wbijajcie łapki.
Dzięki za oglądanie. Komentarze, no i tą kreatynkę pamiętajcie, jak będzie pięćset łapek, to trzeba oczywiście mieć
To zegarek.
Pokaż, pokaż ten zegarek, bo ja go nie widziałem nawet.
komentarz, suba z... Trzeba mieć, chłopaki, tak, suba, oczywiście z dzwoneczkiem, łapeczkę, no i ten komentarzyk, jakimś tam kontaktem.
<laughs>
Unik przekonania.
No i wylosujemy wtedy, tak, kreatynkę, no i tego Cartiera za Chińczyka za czterdzieści złotych, nie wiem w ogóle po co, ale wylosujemy go też dla fanu.
czterdzieści złotych.
Dzięki wielkie za oglądanie. Co byś jeszcze chciał dodać, Bartuś?
Odsyłamy, odsyłamy do filmu poprzedniego po prostu, żebyście sobie zobaczyli.
No, jak ktoś nie widział,
Jak ktoś jest pierwszy raz.
Jak nikt nie widział jeszcze, jak ktoś tam nie widział.
jak ktoś nie widział, to zapraszamy.
Jak tego można nie widzieć? Taki super materiał.
Na TikToka też.
I co? Do zobaczenia w następnym odcineczku.
Siema.
Siema.
Elo.